Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo!
Łukasz Chlewicki po pojedynku, po ciężkim, zaciętym pojedynku z Mateuszem Gamrotem. Ja przepraszam, tak do tego nawiążę, bo tutaj mieliśmy taki e, zakamerowy żart właśnie, ale dlaczego ukrywasz te rany wojenne? No to jest, to jest część twojego pojedynku, no.
Nie, no nie ukrywam, no nie ukrywam, tylko po prostu mówię, ustanę z tej strony, żeby tak nie zrazić ludzi do siebie, tak, że, że wiesz, nie, nie, no jest, proszę bardzo, widać, napuchło oko, także, no ale to jest wliczone w koszta tej pracy, także.
Rozumiem. No z drugiej wyglądasz dobrze. Mhm. Byłem pod wrażeniem e, tych obron sprowadzeń, bo było, no oczywiście było też kilka takich dobrych, tak? Ale no chyba też nie było tajemnicy, co, co Mateusz Gamrot będzie chciał zrobić.
No tak, nie było tajemnicy, ja wiem jak się rusza on, on wiedział jak ja i tutaj, tutaj mówię, no zadecydowało troszeczkę, jakoś tak mniej tych boksów ode mnie było, ale to spowodowane było tym, że ja wiedziałem, że będzie wjeżdżał w nogi, jak będę za dużo serią bił i tym było spowodowane. A jeżeli chodzi o te obrony, no, no, no to chyba widać było, że przepracowane w klubie były stuprocentowo i, i tutaj jeszcze raz dziękuję koledze zapaśnikowi z Dębicy, który do mnie przyjeżdżał trenować, yy, Konrad Kmiecik. Dzięki za pomoc, bo, bo ta praca jest zrobiona i była zrobiona na tej płaszczyźnie, gdzie się najbardziej trzeba było pod to przygotować właśnie, czyli zapasy i, i dzięki też chłopakom parterowcom u mnie w grapplingu Kraków, yy, Jasiek Szczudrawa, yy, Marcin Dudek, yy, tutaj dużo przyłożyli się do pracy ze mną yy, i też zaowocowało to, że tam, gdzie trzeba było wyłączać płaszczyznę przeciwnika, no z tego jestem zadowolony, wyłączałem tą płaszczyznę, nie?
Mhm, mm.
Tak, przepraszam, że jest nieskromnie, ale no tak jest, tak po prostu jest, tak.
Dokładnie, a właśnie...
Czułem to w walce, nie?
Yy, czy, yy, właśnie, był moment, kiedy w sumie ze dwa albo trzy momenty, ja się po prostu łapałem za głowę, myślałem sobie, co się dzieje w ogóle, jakby całe to spektrum emocji, które było w walce, byłem w szoku. Jakby wiem, że sam sobie wyjaśniliście po, yy, gdzieś tam mieliście jakieś tam swoje powody, ale co sobie wtedy myślałeś w głowie, co, co, co się wtedy działo?
Nie, no nic, no co, no przecież to wiesz, to, to jest normalna reakcja, człowiek ma trochę adrenaliny, gdzieś tam coś od słowa do słowa i, no, i to, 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 to nie jakieś tam zamierzone, żeby złą krew robić i, i wiesz, żeby na kogoś ciśnienie mieć i ciśnieniować kogoś. Yy, tylko tu nie, to w ferworze z mojej strony na pewno, tak, bo to nie, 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 nic nie zaczęło się ode mnie, tak, a <laughs> jeżeli chodzi o tą walkę, tak, i wcześniej jeszcze jakieś tam, ale głównie o walce się skupiam i tu się nic nie zaczęło ode mnie, tam jakaś sytuacja była, która mnie sprowokowała do tego i ja no mam, nie, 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 no na macie to, co się w ringu stało, no to tylko to, tu nie ma żadnych jakichś prywatnych.
Wasza prywatna jakaś tam, tak? A, rozumiem, okej, okej, okej.
I to spowodowało, że tam gdzieś w ringu żeśmy sobie, jak był gong, tak, bo chyba do tego zmierza, że tam były wymiana słowna i takie spojrzenia na siebie.
Tak, te spojrzenie to w ogóle były po, po jednym zakończeniu rundy takie bez słowa to akurat, bo to było...
No, ale to, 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 no tak wyszło, no, wyszło tak i Nie, jakoś tak mega się nie ten, no rozmawiałem z Mateuszem po walce, że spokojnie.
Czy rozcięty i krwawiący łuk brwiowy, on jakby zmienił ten przebieg pojedynku na twoją niekorzyść? Bo to było już w pierwszej rundzie.
Nie, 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 bo narożnik mi od razu powiedział, że nie ma mocnego rozcięcia, tylko jest powierzchowne. Yy, nie no, no, no słuchaj, dopóki sędzia nie przerywa walki, no to trzeba się bić, tak? Ja się nie będę zastanawiał, czy, czy mi leci mocno, czy nie. To od tego jest sędzia, żeby przerwać walkę i on ma takie prawo. I wezwałby cutmana, przerwaliby ewentualnie, to tak. Yy, a jeżeli widzę, że sędzia pozwala walczyć, to ja walczę dalej. Nie będę przerywał walki, nie będę yy, tutaj polemizował nad tym, czy jest mocne, czy, czy duże rozcięcie, czy małe, albo jeżeli sędzia puszcza, to uważa, że jest okej, nie?
Dobrze, ja w takim razie obiecałem ci krótki, nie chcę cię męczyć. Masz tam swoje małe afterparty, idź świętuj. Mi się naprawdę podobało. Powiedziałem ci, co sądzę o waszym klubie poprzednio, pod, zdanie podtrzymuję. Dziękuję za show.
Dziękuję, dziękuję za wywiad i, i dzięki, że mówisz, że, że to wszystko jakoś wyglądało pozytywnie. No szkoda, nie udało się wygrać, ale będę walczył do końca i na pewno będę chciał, żebyś jeszcze raz i widzowie, i, i, i kibice mnie widzieli. Także dziękuję wszystkim i, i dziękuję sponsorom moim, także, także do zobaczenia w oktagonie następnym razem. I
Mega dynamika przy okazji, dzik po prostu.
wesołych świąt życzę.
Wesołych.